Bo w dwudziestym roku, tuż przed kowidem, byłam na, e, uczestniczyłam w panelu eksperckim, e, który oceniał dietę zaproponowaną dla dzieci i młodzieży. No więc dobrze, że zawału nie dostałam, bo na dużym talerzu podzielonym na pół, połowa to były różnego rodzaju warzywka i owoce. Owoców było czterdzieści procent, warzywka sześćdziesiąt procent. Natomiast jako źródło białka była ciecierzyca, bób, soja i leżał taki łepek od ryby. Mięsa tam nie było w ogóle, masła nie było w ogóle i był olej rzepakowy obowiązkowo, bo to podobno nasz skarb narodowy. Ten talerz pełen zdrowia się to tak nazywało, przez wszystkich uczestników tego panelu był potraktowany krytycznie, sorry, z wyjątkiem jednej osoby, był potraktowany krytycznie, bo ta dieta nie zaspokajała potrzeby, zapotrzebowania dziecka na białko, na witaminy, nie zaspokajała zapotrzebowania na zdrowe tłuszcze, bez których szare komórki nie mogą funkcjonować, na fosfolipidy.